Jeśli chodzi o drugie pytanie, no to wyniki chyba świadczą same za siebie. Liczba klientów pakietu mini rośnie, liczba ARPU pakietu jest stabilne. Niewątpliwie pomaga rozwojowi tego segmentu to, że uruchomiona przez nas w czerwcu 2012 roku usługa telewizji mobilnej jest oparta o technologię DVB-T, a ponieważ abonament w tej technologii jest na takim samym poziomie jak w segmencie mini, dlatego raportujemy to wspólnie. Mogę jeszcze powiedzieć jedno zdanie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników operacyjnych telewizji mobilnej i będziemy pod koniec drugiego kwartału lub na początku trzeciego pewnie analizować ostateczne wyniki i podejmować decyzję, czy będziemy rozbudowywać multiplex do zasięgu ogólnopolskiego. Przypomnę, dzisiaj pokrywa on swoim zasięgiem 33% ludności Polski.